Jo, siema, witam, z tej strony Christian, a oto kolejny odcinek z F NAF dwa, gdzie w poprzednim skończyliśmy sobie noc szóstą, a tym razem zagramy sobie tutaj w nasze nowe challenge, gdzie stwierdzam fakt, że szczerze wam powiem, próbowałem to zrobić przez dobre parę godzin teraz, ale naprawdę nie mogłem dotrwać, albo ledwo dotrwałem do trzeciej raz i to było wszystko. Więc stwierdzam fakt, że to jeszcze jest dla mnie chyba za wcześnie i spróbuję to zrobić e, z pozostałymi po prostu trybami, bo ja naprawdę, ja nie, ja zaraz dostanę kurwicy przez to, serio, ja tyle czasu przy tym już siedziałem, że po prostu potrzebuję teraz chwili wytchnienia i po prostu zróbmy te parę trybów, co nie, albo wszystkie przed tym i wtedy zobaczymy, zostawimy po prostu sobie najgorsze na koniec, a właściwie dla was najlepsze. I na razie po prostu lećmy z dwadzieścia, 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 czyli tak. Tutaj Foxy będzie przed nami, tutaj e, prawy went, lewy went i tutaj korytarz. Więc korytarz i w sumie tylko korytarz trzeba sprawdzać w takim razie. Wait, nie musimy w takim razie świecić. Co jest dla nas bardzo przyjemne w takim razie. No, i wystarczy robić takie coś całą noc, więc kurna. Nie powinno być problemu. Dobra, już tam wchodzą. Właśnie, Chica. Foxy'ego trochę poświecić. Trochę bardzo. Bonnie. Naprawdę mam tylko nadzieję w tej nocy, że Foxy jednak nie uzna, że oh, you know what would be funny? I po prostu wyskoczy nam no dosyć szybko w miarę. Tym bardziej, że na niego próbuję świecić ile tylko wlezie. No, nawet jeśli ta latarka nie świeci, bo coś tam się przemieszcza w tym holu, co nie? To i tak to warto poświecić, bo i tak to wtedy zalicza chyba, że świecimy w niego. Więc cóż. Spadaj.
Przepraszam, że jestem teraz taki w miarę cichy, ale dosłownie po tym trybie Golden Freddy, a właściwie po próbach tego trybu, ja aktualnie po prostu mam dość poniekąd wszystkiego tutaj. Naprawdę tak się wkurzyłem tam. A w kolejnych nocach się dowiecie dlaczego. Bonnie, a właściwie Toy Bonnie jest po prostu takim skurwysynem tępym tutaj. Tak samo Foxy. I mają tą swoją brygadę, kurde. Gdzie nie da się z nimi dosłownie żyć w zgodzie. Ale na szczęście tutaj jest to tyle łatwo. Znaczy no łatwo, no na pewno łatwiej po prostu niż tam. Nie biegnij na mnie, Foxy, nie biegnij. Ani mi się waż. Siedź tam na dupsku. Jakby się nie dziwcie też, że ja mało mówię, jakby to też jest mimo wszystko te dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia ten, intensive giereczką.
Jakby to może wyglądać na proste, ale mimo wszystko też trzeba to jej, no, zacisnąć zęby i popróbować. Zapewne słyszycie, jak ja maszuję klawiaturę dosłownie, jeśli chodzi o ten, o latarkę na Foxy'ego. Ten gnoj mi już tyle razy wyskoczył podczas, kurde, tego Golden Freddy'ego, że mam dość, mam dość po prostu. Też jak jest ten Freddy tutaj, to słyszałem, że lepiej mimo wszystko po poświecić trochę, bo za nim może być ten Foxy. Dobra, to i szybciutko. Jest! Za pierwszym razem, dobra, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, mamy tryb z głowy przynajmniej. Ja pierdzielę, nie ma... <laughs> O Jezu, w sensie, ja wiem, że... Paying sleep, zawaliście. Now you get out. Teraz spadaj. Reasons to bring with animatronics odor. <laughs> Fajnie. No to dali, kurde, powody. O Jezu, czyli tak samo jakby w F NAFie jedynce mnie po prostu zwolnili. No i cóż, jakby... O rety. O. Mamy niby trzecią gwiazdkę, ale ona nie jest za ten. Za... No mamy tutaj gwiazdkę, ale no nie mamy za Golden Freddy, ale no z Golden Freddy to ja sobie dam na razie spokój po prostu, bo inaczej no to dostanę wylewu, jak to dalej będę próbował robić. Więc e, tak, mamy dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia za sobą. Teraz New and Shiny. Mamy, tak, tego pana, on jest w głównym holu, tutaj to, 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 więc dobra, czyli główny hall, eventy i tyle, dobra. Czyli po prostu uważać na tego. I zobaczmy, co teraz dostaliśmy na biurko, bo powinniśmy dostać jakąś pluszankę.
Albo nic nie dostaliśmy? I'm confused. Powinniśmy chyba coś dostać, ale... Okej, I guess not. Wiecie, co jest najgorsze? Że jak e, oni przechodzą, to, to nie ma dźwięku stereo, przez co by mógł ogarnąć, kurde, czy Balloon Boy odchodzi, czy Bonnie przychodzi. Bo to też by się przydało. No kuźwa, lisia z tego miał nie być tej nocy! On jest na zero inteligencji, to czemu on tu jest? Zapewne po to, by B B miał, kurde, tutaj... No, sens bytu. I widzieliście to, kurde, jak ta Mangle się zamieniła od razu z Bonbonem? Co jest? I didn't know it, that they can do that. Really? Spadaj.
I teraz się na siebie nałożyli? Czy co to było? Odejdź. Już. No. No nie, no czemu żeście się zamienili? Freddy, get out. Freddy, get out. Hi, goodbye. No, Chica się cofnęła tam. Warto wiedzieć. Teraz wszedł za nią Freddy.
Jest, to też za pierwszym razem, Jezus Maria. Ja naprawdę tyle czasu spędziłem na tym kurde Golden Freddy, że aktualnie chyba wszystkie, jak nie prawie wszystkie bardziej. Jest, znowu mnie wyjebali, no super. Eee, prawdopodobnie na pewno większość tych nocy zrobię kurde za pierwszym podejściem, mam nadzieję. I nie będę musiał się z tym po prostu bawić aż tyle. Ale no, jakby ja wiem tutaj, że to jeszcze jest nic, jak dostaję właśnie tego. Kolejną tą różową karteczkę po prostu za jakiś kolejny tryb. Ale well, jakby mamy dwadzieścia, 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 mamy New and Shiny, mamy teraz kurde jeszcze... No niby możemy polecić Double Trouble, co nie? Czyli dwóch Bonnie i Foxy, gdzie Foxy jest tylko na pięć. Ale to już w kolejnym odcinku, moi drodzy, co nie? Ja, ja wam dziękuję za oglądanie i cóż, ee, naprawdę mogę wam powiedzieć teraz z góry, wyczekujcie odcinka dziesięć dwadzieścia, bo to naprawdę będzie albo długi odcinek, albo naprawdę ciekawy. Cóż, tak czy siak ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach, co nie? Cześć.